Cześć, witam Cię bardzo serdecznie w kolejnym poradniku do Fortnite'a. Zostaw oczywiście kciuka, suba, dzwoneczek. Przypominam o konkursie, a właściwie o giveawayu na karnet bojowy na sezon 6. Więcej info masz oczywiście w opisie, ale pod pierwszym filmem z Fortnite'a z tego sezonu. I oczywiście pamiętaj o kodzie twórcy. Zadanko, którym się dzisiaj zajmiemy, pochodzi z 8 tygodnia wyzwań i brzmi następująco. Zniszcz pudełka z jabłkami i pomidorami na targu sadowym. Lecimy na plac zabaw i pokażę Ci, jak wykonać i gdzie wykonać to zadanko. Okej, ludziska, wbiłem sobie jednak na naparzankę, żeby wykonać przy okazji to zadanko. Miejscówka oczywiście nad kolosalnym koloseum w tym miejscu. No i tutaj macie cyk, jabłka, pomidory, pomidory i w ten sposób właśnie wykonujecie sobie to zadanko, rozwalacie trzy takie i macie 20 tysięcy expa. Dzięki serdeczne za oglądanie, pamiętaj oczywiście o kciuku, subie, dzwoneczku i widzimy się w następnym poradniku i innych moich filmach czy streamach. Wbijaj oczywiście na Twitcha, link jest w opisie. Trzymaj się, dzięki za oglądanie, miłego wieczoru, cześć!